Co się stało?
Ojejku. To był długi dzień.
Izak używał VPN na turniej i Jurkin się sapie?
Bardzo długi dzień.
Hey kid, słyszałeś, że streamujemy co tydzień o 17:00 na www.twitch.tv/enigmastreamuje? Ominąłem normalnie bana, tu jest ban, stary! Ja tak zrobiłem. Polecam się śpieszyć, zanim mnie tam zbanują. I wiedz, że na 50 tysięcy follow odpalamy 12-godzinnego streama. Wiesz, co robić. Pani od z logiki się odpaliła i pisała, że brak mu etyki. Ja co nie słyszę o tej Jurqueen, to coraz bardziej się zastanawiam, to ją ogląda. Nie wiem, nie znam, szczerze powiedziawszy, tej streamerki. W sensie, wiem, że istnieje, ale ja nie wiem, co ona robi na tych streamach, ale już słyszałem, bo używał VPN-a. Ale w sensie, jaki to jest problem? W sensie inaczej, ja potrzebuję dowiedzieć się, co się dokładnie stało. Dobra, czekam, wcale nie oszukuję, VPN jest dok.
Piszą, że ja w tym momencie psuję gierkę bambikom, bo sobie znalazłem sposób i oszukuję lobby, bo dobieram sobie bambików i samych początkujących graczy. Tylko zmieniam sobie region taki, który jest mniej zaludniony po prostu, tak? I tam tak samo znajduję ci dobrych graczy też, bo to nie jest tak, że mamy cały czas bambikowe lobby, tylko, więc słuchajcie, to nie jest tak, że wyszukuję mi
Grał na Egipcie, żeby mieć lepsze staty, ale kto kurwa powiedział, że na Egipcie jest niższy level? W sensie, gdybym ja miał teraz strzelić, dlaczego używał VPN-a, to żeby po prostu kurwa tych stream snajperów wypierdolić. Znaczy ja widziałem ostatnio, Izak miał jakiś tam challenge z tym, z Lechem chyba grali w 6 różnych gier, w sensie w 6 różnych battle royalów, żeby... I tak jakby grali do pierwszej wygranej gry. Mieli sobie ten challenge i kurwa na H1 dosłownie każde lobby, jakie trafiał, dostawał stream snajperów. W każdym lobby bez wyjątku. Co Izak powiedział o tym?
serwerów z początkującymi graczami tylko po prostu z tego regionu wyszukuję mi graczy z tych, którzy są w danym momencie szukają gierki. <clears throat> Dlatego to średnie KD jest dużo niższe, dlatego że po prostu jest dużo mniej graczy i w momencie, kiedy szukasz, no to dużo graczy ci i tak szuka. Znaczy, to i tak ci dobiera takich graczy.
Piotr Izak Skowyrski podczas dzisiejszego porannego streama odpowiedział na zarzuty dotyczące oszukiwania w Call of Duty Warzone. Ostatnio coraz częściej padały zarzuty wobec topowych polskich streamerów Warzone dotyczące ich uczciwości, bla bla bla. Niektóre osoby ze społeczności stwierdziły, że twórcy muszą korzystać ze wspomagaczy, skoro wykręcają tak niesamowite rekordy w swoich gierkach. Ze oskarżeniami postanowił skonfrontować się Piotr Izak Skowyrski podczas swojej dzisiejszej transmisji, odpowiadając dokładnie, skąd one się mogą brać. Skowyrski już na samym, ale tak brzydko z nazwiska, już na samym początku wyjaśnił, że w żaden sposób ani on, ani żaden inny polski twórca nie wyłączają tak zwanego SBMM. Następnie Piotr powiedział, grając na turniejach zauważyliśmy, że mamy zdecydowanie trudniejsze lobby i musimy się mocno napocić, żeby osiągać podobne wyniki do tych, które inne osoby zdobywają niemal z zamkniętymi oczami. Zaczęliśmy się więc zastanawiać, o co chodzi. Wtedy skontaktowaliśmy się z Legendarnym, bo zobaczyliśmy, że on ma łatwiejsze lobby niż my. Czy ma na to jakieś sposoby, czy to tak zwany reverse boosting? Właśnie wtedy spróbowaliśmy VPN-a. A czyli przyznał się, że używa VPN-a, żeby mieć łatwiejsze gierki. Jeżeli rzeczywiście używał VPN-a, żeby mieć łatwiejsze lobby, to to rzeczywiście takie trochę śmierdząca sytuacja. I tyle w temacie, tu masz klip o tym.
Że przy okazji któregoś tam turnieju zaczęliśmy robić research, co zrobić, żeby mieć słabsze lobby, a nie tak jak wcześniej, bo widzieliśmy, że nie mamy szans z gośćmi, którzy mają po prostu bambole. No. Poczytałem, zrobiłem research, ogarnąłem co i jak, no i dzięki temu mamy to lobby na tyle słabe, żeby walczyć na żeby robić rekordy świata tak jak inni, no.
Ale właśnie, ale czekaj, bo ja nie znam zasad turnieju, w którym grał Izak. W jakim niby turnieju oszukiwał? Ja potrzebuję więcej kontekstu do tego. A, Your Queen, no tak, kurwa. Queen of the Black wpisałem! <laughs> Dopiero teraz ogarnąłem, ty, bez kitu. Wpisałem Queen of the Black zamiast Your Queen. <laughs> Dobra, ty, to poleciał pocisk, ale totalnie tak jakby nieświadomie. <laughs> Okej, dobra, soruwa. Na czacie pisała u Izaka, tekstowa drama, kurwa, to jakby się rozstać przez SMS-a. To mi kurwa gifnął kanał znaczy suba na tym, na kanale Your Queen śmieszki jebane. Teraz będzie, że jeszcze oglądam ten super content. <laughs> No bez żartów. 2 miesiące temu dostałem jakiegoś kurwa gifta u Your Queen. Czy używanie VPN-a nie zalicza się do używania Smurf kont? Właśnie nie wiem, w sensie ja nie wiem, czy to rzeczywiście jest jakieś łatwiejsze lobby, bo teoretycznie zmieniając region masz jakieś łatwiejsze szanse? Znaczy, większe szanse? On ma KD 4.30, a gra na osoby z KD 0.7, to już nie jest problem tak jakby z grą, że maczuje źle graczy?
Więc może ty powiesz po prostu mi, jakie masz zarzuty do mnie, ja ci na nie po prostu odpowiem.
Słuchaj, zarzuty mam takie, że zaczęliście wykorzystywać ten exploit z VPN-em, nie mówiąc nikomu o tym, bo jest to moim zdaniem nie fair wobec widzów, nie fair wobec innych streamerów, content creatorów Call of Duty Warzone w Polsce.
Mhm.
Ja rozumiem twój powód, który dajesz, którego słuchałem wczoraj na...
Ale to jest, znaczy jest naprawdę, bo ja mówiłem o tym przez cały dzień, więc no.
Tak, no ja rozumiem twój powód z chęci rywalizacji z ludźmi na świecie, którzy walą w bambuko, nie?
Dobra, ale znaczy no, okej, znaczy nie mów, znaczy powiedz po prostu jakby jakie są zarzuty wobec tego, ja posłucham i tyle.
No takie, że po prostu nikt o tym nie wiedział, że to robicie, a to robiliście, no. Że macie łatwiejsze lobby, że mieliście KD poniżej jednego regularnie na swoich lobby poprzez zmianę na VPN-ie, IP i łączenie się, omijanie SBMM-a, no.
Ale to nie omija ci SBMM-a, to nie wyłączasz sobie w ten sposób SBMM-a. Słuchaj, spróbuj, zobacz.
No a no, robić cokolwiek, mordeczko,
Z tego SBMM to jak coś jest skill-based matchmaking, czyli tak jakby wyszukiwanie graczy o podobnym skill levelu.
my to sprawdzaliśmy, my to wszystko robiliśmy.
No.
To powoduje, że łączysz się z generalnie dużo, jakby całą średnią lobby, średnie LKD na lobby jest dużo gorsze. Ja jak pogram swoje gierki, to nie ma szans, żebym trafił na lobby poniżej 1. A ja mam KD 1,4.
Dobrze, ale okej.
Ty masz KD 4 i grasz przeciwko ludziom, którzy mają 0,5 KD.
Dobra, a ile jest takich? Znajdź mi w całej historii moich gierek, ile miałem takich gierek, że miałem KD 0,5. Miałem jedną taką gierkę dzisiaj, czy tam dzisiaj ja gram solo nakłady, a jak się gra solo nakłady, to też się dzieli twoje KD przez 4.
Mordulko, ale no przecież o czym tu rozmawiamy? No przecież wiesz, że to się dzieje i to robisz.
No, ale ja nie mówię, że nie, no przecież sam powiedziałem dokładnie, jak wygląda sytuacja.
No dokładnie, no to tylko o tym mówię, no.
No. <laughs> No dobrze, ja ci mówię, że KD 0,5 to jest jedno i jeszcze ci mówię, że Wchodząc sobie na VPN-a i sobie wchodząc sobie na Egipt, nie wyłączasz SBMM-a. Polega to na tym, słuchaj, jeżeli nie słuchałeś całej mojej wypowiedzi, może z dzisiaj, to polega na tym, że i to poznaliśmy już dawno
Mhm.
<laughs> 30-latki się kłócą o KD Baby Rage.
temu,
Nie, no ja sobie wyobrażam, że jak ja bym miał, nie wiem, z lat 40, bo 30 już mam, każdy wie, wiadomo, wiesz, o co chodzi, We Smart. To kurwa, to jakby jakiś frajer oszukiwał w turnieju, to ja bym go walił na łeb, proste, że tak. Ja bym był najgłośniejszym 40-latkiem w grach.
w sensie po Legendarym. I jak ktoś się interesował sceną, oglądał turnieje Twitch Rivals i widział, jak wyglądają lobby u wielu streamerów, to zobaczył, że
No, że tam nie ma.
Nie wiem, kim jest druga osoba, szczerze powiedziawszy, nie wiem, kto z nim gada, wiem, kim jest Izak, nie wiem, kim jest drugi chłop.
Słowo.
zobaczył, to nie jest randomowo tak do końca, bo to nie jest wyłączone SBMM, tylko zobaczył, że wielu streamerów ma dużo słabsze lobby u siebie, no nie?
Okej. Okej.
No i właśnie.
Kim jest Łozo? <laughs> Nie wiem, kim jest The Mighty Woz. A, coś tam widziałem, ale szczerze powiedziawszy ten. Znaczy wiedziałem, że jest Afromental, ale nie wiem, kim jest na Twitchu, szczerze powiedziawszy.
Mhm.
I teraz, przechodząc do tematu, po prostu Warzone jest tak urządzony i to nie jest moja wina, tylko to jest kwestia Activision, że masz wiele, no dobrze, masz wiele tych serwerów sobie dobierania graczy, prawda?
To wszystko tak samo mówiłem u siebie.
Jeden będzie, nie wiem, gdzieś tam w Europie, może w Warszawie, może w Berlinie,
Znaczy nie, Karol, ty mówisz, że to nie jest oszustwo, bo to po prostu nie jest w turnieju ustalone i inni streamerzy grają na swoich lobbies, które są o wiele słabsze i to nie jest to w regulaminie. Nie jest to w regulaminie, ale w momencie, kiedy Izak rzeczywiście, wierząc temu artykułowi, chociaż klipa nie widziałem, kiedy Izak przyznał się, że używa VPN-a, bo miał zbyt trudne lobby, to już jest problem, bo używa tego w celu ułatwienia sobie gier, żeby sobie nabijać lepsze staty. Więc wtedy to już jest lipa.
może w Paryżu, w Madrycie, w Londynie.
Mhm.
Nie wiem dokładnie, gdzie są poustawiane serwery. I kwestia jest taka, że w
Gdyby, w sensie ja z góry założyłem, że on używa VPN-a, żeby nie mieć tych, żeby stream sniping roztegować, ale no, w momencie, kiedy mówi, o, miałem za trudne gierki, więc pierdolnąłem sobie VPN-a, to już jest lipa.
Warzone masz regiony i w Europie, i w Ameryce, że są mniej spopularyzowane. I z tym serwerem, no właśnie, kwestia jest taka, i to nie jest wyłączone SBM-em, tylko kwestia jest taka, że jak ty sobie szukasz gierki w Warzone, prawda, to musi ci w ciągu, no właśnie, musisz w ciągu
Tak jest. Wszystko to się zgadza.
Nie zobaczę banana.
tej minuty znaleźć sobie gierkę.
Banan.
Ja mówiłem jako skrót myślowy, że to jest po prostu
Więc kwestia jest taka, dobra, no ja chcę wytłumaczyć wszystko po kolei, żeby sobie ludzie usłyszeli.
super.
No więc właśnie.
I bardzo fajnie, właśnie to zróbmy.
Więc, no bo ludzie uważają, że my sobie wchodzimy.
Nie, no bo ludzie pierdolą, nie wiedzą, co się dzieje, nikt tego porządnie nie wyjaśnił, wyjaśnijmy to raz, wiesz.
No tak, ale ty też przed chwilą powiedziałeś, że omijamy SBMM, a my nie omijamy SBMM-u, bo SBMM jest. Tylko kwestia jest taka.
No dobrze, ale używacie takiego, który jakby nie jest naturalnie, jak w Polsce wejdziesz sobie w Warzona, klikasz start i jedziesz i masz.
Dobra.
No nie jest.
No nie jest, no nie jest dokładnie.
Jest obniżony, no. No i tylko o tym jest gadka.
Znaczy, no jest obniżony średni. Jest tak dlatego, że w Europie, jak jesteś sobie na serwerze, jesteś w Warszawie i sobie szukasz gierki, to w danym momencie załóżmy, przykładowo, szuka ci 1000 osób gierki. Czy tam, no 500 osób szuka ci w tym momencie gierki w ciągu tej minuty. I oczywiście, kiedy ty masz KD5, no to tobie będzie brało tę górną część z tych 500 osób, prawda? Czyli tych ludzi, jak jest 500 osób, to powiedzmy będzie 100 osób, które ma KD
<laughs> Kto tam się dusi w tle? Przepraszam, ale nie wiem, czekaj, stop.
0,5 z tych 500 osób, prawda? Czyli tych ludzi,
<laughs> Czy on się tak zwentował na to, że Że stoi przed komputerem i jest gotowy, żeby tam kurwa do Izaka się przejść? O, Izak się przyznaje. Kurwa, nie to.
Wprost tak wykorzystujemy VPN-a, żeby mieć łatwiejsze lobby. No.
Nie wiem, czy to wyrwane z kontekstu, czy nie. Wycięte z kontekstu. A, to się inaczej. Po tym, co zobaczyłem Jurqueen przy dramie z Mandziem, nie uważam Jurqueen za godnego rozmówcę do jakiejś sensowniejszej, do jakiegoś bardziej poważnego argumentu. O, dlatego tak z góry zareagowałem. Tyle chciałem dopowiedzieć. Bo przepraszam bardzo, ale jeżeli ktoś chce mi powiedzieć, ja wiem, czym jest logika, bo skończyłam studia, no to <laughs> ja nie chcę z tobą prowadzić żadnego argumentu, bo nie chcę marnować swojego czasu.
Dwa.
Znaczy osobiście ja nie mam do niej nic, ona mi nic nie zrobiła.
Złoty. Więc sobie znajduje,
Ale no kurde, no nie jestem fanem, no. Tak samo nie wiem, jakbym gadał o ekonomii w kraju i rozmówcom, znaczy jakbym miał gadać o ekonomii w kraju z 13-latkiem, też z góry byłbym uprzedzony do tej osoby, że nie do końca będzie wiedział, co się dzieje.
powiedzmy.
Ma 13 lat i jeszcze się nie interesuje ekonomią, przynajmniej w większości wypadków, bo też wyjątki się zdarzają. No, porównanie Jurkin do 13-latka zupełnie przypadkowe. Tak tylko chciałem powiedzieć, tak też. Jakie to jest pierdolenie, że jeżeli jesteś dobry, to nie idziesz na serwer z nowymi graczami, bo wiesz, że nie będą strzelać tak samo jak ty, czy osoba z wysokim KD. To jest takie pierdolenie, że szok. Jeśli robisz wysokie KD, to powinieneś się liczyć z tym, że będziesz dostał wpierdol od lepszych graczy, a nie idziesz na babików i ich ziemię. No tak, w sensie ja mówię, w momencie, kiedy Izak rzeczywiście się przyznaje, że używa VPN-a w celu maczowania się z słabszymi graczami, to jest chujowe. Ja się zgadzam z tym, że to nie powinno być akceptowalne. Tylko że też nie wiem, o jaki turniej chodzi, bo nie interesuję się zbytnio Warzone'em. No i jeżeli turniej tego nie zabrania, no to też byłbym, sól by mi się sypała z dupy, gdybym grał z nim w jednym turnieju i bym widział, że kręci takie staty i że sobie maczuje na łatwiejszych graczy celowo. Ale ostatecznie, no nie mógłbym, znaczy nie, pierdoliłbym pewnie na niego na streamie. Powiedziałbym, Izak, ty to jesteś kurwa łeb jednak. Ale no nic więcej bym zrobić to dosłownie nie mógł, bo regulamin tego nie zabrania.
Czy nie uważasz, że to jest swego rodzaju oszukiwanie trochę widzów, jeżeli to nie zostało wyjaśnione wcześniej i nie powiedziane jakby ludziom, że ej, słuchajcie, znalazłem taki system, na którym wydaje mi się, że ludzie na świecie grają i to usprawni trochę content, będziemy grać na takich i takich ludzi i tak dalej. Wtedy ja nie miałbym żadnego problemu. Natomiast jeżeli tego nie ma informacji i ludzie, przeciętni widz, to są casualowi często widzowie, oglądają różnych streamerów i widzą nagle was, którzy używacie tego, którzy robicie mega ciekawe gierki i tak dalej, a mają do wyboru jeszcze innych content creatorów.
Chciał poznać ich kulturę.
Ja nie mówię o sobie, bo ja jestem part-time i nie chodzi mi o to. Mi naprawdę zależy tylko na dobrze community i całej tej akcji, bo po prostu uważam, że Call of Duty to jest jedno z moich miejsc, które ja lubię i od zawsze byłem i będę. Czy to nie jest oszukiwanie jakby i publiczności, i innych streamerów w Polsce?
No to ja ci zadam jeszcze pytanie do tego, czy gdybym się przeprowadził do Egiptu albo do Izraelu i tam bym sobie mieszkał, to i wtedy tak bym sobie grał gierki na Egipcie albo Izraelu, to wtedy byłbym w porządku, rozumiem.
Dobra, to jest pizda argument. Nie, to jest z dupy argument, bo Izak strasznie tutaj odwraca kota ogonem, bo ja rozumiem tak jakby dlaczego ludzie się prują do niego. Zaczął używać VPN-a, żeby mieć łatwiejsze gry. I to jest problem, że w ogóle chciał tego dokonać. Szczególnie, że podobno jest to jakiś kurwa turniej, więc inni polscy streamerzy grają normalnie na zwykłych regionach i dlaczego on ma sobie to ułatwiać? Nie no, nie powiecie, że to nie jest z dupy argument. Właśnie dobry argument? No nie wiem. No trochę z dupy, no jest z dupy, bo ułatwił sobie życie, żeby mieć lepsze staty. To jest sztuczne, tak jakby boostowanie stat. Ale poszanowałbym Izaka, gdyby naprawdę poleciał do Egiptu zagrać grę, żeby się nie pruli o VPN-a. <laughs> Wyobrażacie sobie, kurwa, gdyby odpalał streama na laptopie z hotelu, żeby po prostu, wiecie, wypierdolić wszystkim w pysk za to, że go wyzywają, że VPN-a ma. No zamknie wszystkim mordy, jednym ruchem.
Znaczy słuchaj, ja rozumiem, ale
Znaczy, dobra, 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 stop. Tutaj mi się wydaje, że gościu się pruje do tego, że ułatwia sobie gierki, to robi ciekawszy content dla odbiorcy niż inni twórcy związani z kodem. Okej. Jak robi lepszy content, tu się zgadzam, że okej, VPN w takim razie miałby sens dla dobra, tak jakby streama. To podobno jest jakiś turniej, gdzie statystyki mają znaczenie, bo jest może jakaś pula do wygrania. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, bo ja nie znam całej sytuacji, więc też nie wiem, czy powinienem się wypowiadać na ten temat. Ale no, te turnieje są ogólnoświatowe, nie tylko EU. A to zmienia postać rzeczy. Ja myślałem, że to jest jakiś polski turniej. Nie wiem, dobra, to jest strasznie kurwa głupia drama.
że tak.
Już większą dramę mógłbym mieć o tą drukarkę.
Dzisiaj sobie zrób to, wypierdolę tą drukarkę w chuj i tyle, no.
Pierdolę tą drukarkę w chuj. Co miałem powiedzieć, już powiedziałem, nie wiem, co więcej mogę dodać. Jeżeli to jest światowy turniej, rzeczywiście są ludzie, którzy grają na łatwiejszych regionach i sobie, bo tam pisał ktoś, że widział jakiegoś 14-latka, co zrobił pojebanego killstreaka, bo grał na łatwiejszym regionie. No to okej, jeżeli to jest globalny turniej, a VPN nie jest zabroniony w regulaminie, niech sobie robi co chce, ale rozumiem też, skąd się wzięła sól w tyłku innych graczy na polskiej scenie. <laughs>
Wzięte, to jest niewyczyszczone jeszcze, widzisz.
Co się dzieje?
Widać, tutaj są takie ślady.
Paulina Skowyrska.
Tu.
3 złote.
O, tu jest.
Cześć, masz może drukark, bo nasza Piotrek wypierdolił w chuj?
Mogę wam pożyczyć.
<laughs> Ja pierdolę.
Jest, no jest uwalona trochę, ale czyszczona była. Mam sok pomarańczowy.
Kurwa, ja myślałem, że się wypierdoli na krześle.
I płyta się trochę. To łapcie!
Ja pierdolę. <laughs> Ale nie, w sensie ten dodatek wypierdolił w chuj. Zrobił cały ten klip. Tak, macie rację. W dramie z Izakiem najbardziej poszkodowana jest drukarka. To jest fakt. Drukarka to jest jedyny casualty w tej całej sytuacji.